Jesteśmy w Płocku. Właśnie tu za kilka godzin odbędzie się wielki finał Miss Polski. O tytuł Miss Polski będzie walczyć Milena Pabich, finalistka konkursu Miss Ostrołęka dwa tysiące dziewięć. dwadzieścia cztery kandydatki zaprezentują nam się w trzech wyjściach: w stroju sportowym, kąpielowym i w sukni koktajlowej. Finał Miss Polski dwa tysiące dziewięć. To właśnie tu, w amfiteatrze w Płocku, odbędzie się gala finałowa. Atmosfera robi się gorąca, bowiem już za kilka godzin dowiemy się, kto zostanie najpiękniejszą Polką.